Trzeba to pojąć, że to, co nam, zwykłym obywatelom, zdarza się widzieć, na przykład w telewizji albo uczestniczyć, czyli niepotrzebną brutalność policji, eskalowanie agresywnych zachowań podczas manifestacji, skandaliczne działania podczas tego, czym nas straszono, a okazało się zupełnie czymś innym, zamordyzm, nadgorliwość. Będziemy mieli za kilka lat nie tylko takie rzeczy w prewencji, ale w każdym wydziale, bo kadry spadają. Społeczeństwa zachodnie, w tym niestety i nasze, upadają, stają się coraz słabsze. Poziom intelektualny jest niższy. Myślicie, że nie dotknie to kadr tak ważnej dla naszego bezpieczeństwa służby, którą, jak rzekłem, niszczą politycy, często przygłupi dowódcy i otwarte na oścież drzwi dla każdego, kto chce ubrać mundur? W ten sposób ta obręcz się po prostu zamyka i tworzy jakieś szalone koło. Policja ma fatalny wizerunek, daje się poznać jako organ represji, a nie ochrony. Ludzie z potencjałem nie chcą do niej wstępować lub rezygnują po kilku latach, przyjmowani więc są nowi, bez zasad i instynktu policyjnego, a to sprawia, że działają źle, co przekłada się na spadek szacunku wśród obywateli, co prowadzi do fatalnego wizerunku, przez co braki kadrowe uzupełnia się kim? Ludźmi przypadkowymi. Takie to jest koło. Aż do wypełnienia tego po sam brzeg, tymi właśnie ludźmi. I teraz co możemy sądzić? No co możemy w świetle tak postawionych spraw zrobić? No albo dołączyć do grona krytyków i obrzydzać policję w oczach społeczeństwa, co będzie naszą małą, prywatną cegiełką w planie destabilizowania państwa, albo głośno domagać się naprawy policji, by funkcjonariusze zaczęli dobrze zarabiać, dzięki czemu będzie można wyśrubować poziom dla kandydatów do szkół policyjnych, wywalić na zbity pysk tych, co znaleźli się w policji przypadkiem z łapanki, przez co uda nam się odbudować elitarność tej formacji i odpolitycznić powoływanie jej dowódców, którzy dziś grają tak, jak politycy każą i z podwiązanymi jajami robią wszystko, co byle tam Burek powie jednemu czy drugiemu komendantowi przez telefon.